Witam w niedzielny poranek. Po wczorajszej burzy śnieżnej zostały tylko kolejne zwały śniegu, ale dzisiaj pięknie słońce świeci. Mimo że temperatura jest dosyć niska, około minus 15 stopni, odczuwalne około minus 24, 5 z uwagi na wiatr. Ruszamy w ciekawe miejsce. Zobaczcie za chwilę, gdzie będziemy, gdzie się pojawimy, co będziemy robić. Do zobaczenia. Okej, i właśnie dojechaliśmy do sklepu, który się nazywa Adorable Kids, gdzie Amelka będzie przymierzała swoją suknię komunijną.
Nie, nie nagrywaj. Nie, nie nagrywaj.
Do zobaczenia w środku.
Nie, nie nagrywaj.
Jesteśmy w środku. Madzia dostała listę. Madzia, pokaż listę. Tu musimy wybrać 5 sukienek. Możemy wybrać nawet 6, w razie gdyby któreś nie było, musimy zapisać na liście. Dostaniemy je za chwilę i Amelka będzie wszystkie przymierzała. O, jest wybór spory.
Dobra.
Tu Amelka biega. Madzia już zapisuje. No trzeba się tu trochę napracować w tym sklepie, żeby znaleźć to, co się szuka. Ale dziewczyny walczą. Muszę wam przyznać, że sklep jest spory. Bardzo ładnie zorganizowany. Przykładowo macie nazwę. Tą nazwę sobie zapisujecie, a później dostajecie odpowiedni rozmiar. I tutaj w sklepie możecie nabyć ubranka do chrztu, do komunii, dla chłopców, dla dziewczynek. Wszelkiego rodzaju, dla niemowląt. Dziewczyny już sobie namierzyły kolejną. Skorzystam z tego, że nikogo nie ma i jeszcze raz szybciutko pokażę. Wszelkie kolory, rozmiary, wzory, fasony. Ale co się podoba tutaj, nie? Zobaczmy, jak się nazywa. O, no słuchajcie, to będziemy zaskoczeni, popatrzcie. Proudly made in the USA.
Mamo,
Size 8. Troszkę będzie za duża. No, znajdziemy mniejszą na pewno. Słuchajcie, właśnie zakończyliśmy zakupy. Zeszło troszkę, ale warto było przyjechać. Wybraliśmy wszystko, co potrzeba. Także Amelka już ma cały strój gotowy. Oczywiście jeszcze trzeba będzie pojechać kupić buty, ale to już jak się ociepli. Także za chwilę jedziemy zwiedzać Oshawę, w której w tym momencie się znajdujemy, ponieważ jesteśmy tutaj dopiero pierwszy raz. Dziewczyny są już zadowolone, słońce świeci, temperatura minus 14, odczuwalna minus 24, ale jest dobrze. I tutaj idziemy do Teddy's Restaurant. Jesteśmy w środku, ale słuchajcie, nie uwierzycie, co tu się dzieje. Tu musimy czekać w kolejce, żeby w ogóle się dostać do środka. Mamy Mohameda Ali.
Będziemy czekać na jedzenie.
Yes, I haven't bought my ticket yet, though. I'm waiting. I'm waiting to see if there's a big sale and buy it then, eh? What airline?
Ja jestem
Yeah.
To jest taki śmieszny.
Uh,
To wytniesz to potem. Mamo, co to jest za
Co?
Niesamowity ruch tutaj jest.
Czuję, że będziemy mieć obiad na 2 dni <laughs> przy takich porcjach. Byczych to ja nie zjem tego.
Ja tutaj nie...
I na początek już mamy sałatki. Muszę przyznać, że spróbowałem już. To jest rewelacja.
Ja nie spróbowałam, bo ja czekam na makaron. Nagrywasz?
Ja nie wiem, jakie dziewczyny mają, ale moja to jest sałatka grecka. Słuchajcie, trochę już po fakcie niestety.
Ale jasne.
No ale okej. Tu jest stek z pieczarkami, z frytkami domowej roboty, warzywami na parze. Madzia ma domowego od wczoraj pieczonego kurczaka. Amelka ma swoje salami. Nie, tfu.
Indyka.
Amelka ma, jak są spaghetti, znaczy? Z mięskiem. <laughs> Nie, to wszystko przez moją krówkę, którą tutaj wcinam po prostu. Taka dobra jest, że za szybko to. A Madzia ma nie kurczaka, tylko indyka oczywiście. No, żartowałem. To był taki żart po prostu obiadowy. <laughs>
Wcale, że nie.
To był taki żart obiadowy.
Wcale, że nie. Wytniesz to. Nawet mnie
Amelka tak myśli, że wszystko wytnę. Nic nie wytnę. Na razie. I smacznego! Amelka jeszcze dostała tutaj deser w postaci lodów z truskawkowym sosem.
Happy birthday to you. You live in a zoo. Bazoo gives you ice cream. But ice cream That's eating. <laughs>
Słuchajcie, dziewczyny mają fajny deser, ale mój deser wymiata.
A pamiętasz, jak się nazywa?
A coś tam famous.
Famous Toasted Coconut Pie.
Mój się nazywa Ice Cream Strawberry
Very famous. Od dzisiaj będzie very famous. Polecam każdemu, kto tu trafi. Jest perfect. Thank you. Perfect, perfect, perfect. Zakończyliśmy nasz super posiłek. A polecamy na pewno Teddy's Restaurant Deli. Bardzo dobre jedzenie. Słuchajcie, jesteśmy w Oshawie. Teraz przejeżdżamy tutaj przez centrum Oshawy. Wyjechaliśmy z restauracji Teddy'ego i teraz chcemy podjechać w bardzo interesujące miejsce. Zobaczymy, czy nam się uda tam trafić. Myślę, że będzie ok. Nasza pani nam mówi, jak mamy jechać.
GPS.
Przed chwilką nas poinformowała.
Teraz kręcisz?
Skręć w lewo.
Tak. Wjeżdżamy trochę do zacienionej
Centrum Oshawy.
ulicy. No i tutaj nam pani wbiega już.
Jedź 800 metrów do celu na lewo.
No, tak jak słyszeliście, 800 metrów na lewo do celu. Jedziemy sobie. Nigdy nie byliśmy tutaj w tym mieście, także pierwszy raz staramy się coś ciekawego zobaczyć. Oczywiście internet nam w tym pomógł. Podczas naszego deseru znaleźliśmy ciekawy park. Zaraz myślę, że do niego dojedziemy. Jest jeszcze 10 minut tylko otwarty, także <clears throat> przynajmniej tak mi się wydaje, że to o to chodziło. Ale zobaczymy. Staram się nie jechać zbyt szybko, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko tu wygląda. I my również. Na zewnątrz jest bardzo zimno. W tym momencie temperatura, którą nam pokazuje termometr, jest minus 10 stopni, ale kiedy sprawdzałem przed chwilą temperaturę na internecie, to odczuwalna jest minus 26, ponieważ wieje bardzo przenikliwy wiatr.
Zobacz, jaki ma rent in the city.
I z tego co wydaje mi się, to będziemy zaraz skręcać.
Przybywasz do celu na lewo.
O, już przybywamy do celu na lewo i skręcamy Parkwood. To jest właśnie to miejsce, do którego chcieliśmy tutaj trafić.
Co będziemy tu robić?
Nie, od piątej jednak zamykają.
Parking.
Przejdziemy sobie na parking. O, jakie dziury. Bardzo duże dziury. Głębokie. Nie planujemy odwiedzin wewnątrz, ale chcielibyśmy zobaczyć z zewnątrz, jak tu wszystko wygląda. Do zobaczenia za chwilę. Tu można zobaczyć, jak przyjedziemy tu w lecie.
Proszę, piękna mapa.
Park jest zimą zamknięty, ale jest
Jakaś księga jest, popatrz.
bardzo ciekawe miejsce.
Co to jest takiego?
Ktoś będzie chciał więcej przeczytać, to da pauzę. Ja już muszę zmykać, bo jest bardzo zimno. Moje dłonie mi zamarzają. Ciągle jesteśmy w Oshawie, właśnie już ruszyliśmy w drogę powrotną, ale fantastycznie.
Mamo, popatrz, popatrz! Popatrz, mamo, że możesz tak robić.
No wiem, możesz.
Dużo ciekawych tutaj miejsc, jednak dzisiaj jest bardzo zimno.
Bardzo przepraszam, to się znów wyłączyło.
Słuchajcie, 5 minut na zewnątrz i po prostu no nie daliśmy rady. Dłonie zamarzają, uszy, nosy.
Oto pobliża. To ja, Amelka, wiem, wyglądam inaczej.
Ale wszyscy zadowoleni z wycieczki, z wypadu niedzielnego do Oshawy. Słuchajcie, no, droga jest bardzo dobra. Ogólnie drogi w Kanadzie, tak jak powiedziałem już kiedyś w którymś z poprzednich filmów,
Za 1,7 km trzymaj się lewej.
są bardzo, bardzo dobre.
Ściąga!
Jak widzicie, samochodów jest dosyć sporo tutaj jednak, mimo że dzisiaj jest niedziela. A teraz zbliżamy się do miasta, które się nazywa Pickering. 69 tysięcy mieszkańców. I jedziemy teraz w stronę zachodzącego słońca. Jesteśmy już w Toronto. Tutaj doskonale widać, co się dzieje. Jak wygląda sytuacja w tym momencie na drodze.